Nazywam się Zenon Bosiacki. Dziś jest szczególny dzień, szczególny dla mnie dzień. Jestem laureatem konkursu poetyckiego w Gdańsku Benefis Dojrzałości. Od czasu, kiedy piszę, od kilkunastu lat, konkursy poetyckie są wyzwaniem. Ten konkurs postrzegałem jako szczególne wyzwanie, dlatego że wybrane utwory, utwory, które zostają wybrane jako laureaci, otrzymują oprawę muzyczną, a następnie w koncercie galowym będą wykonane w Filharmonii Gdańskiej w październiku. Dla mnie to było szczególne wyzwanie. Oprócz sfery poezji, literatury, bardzo ważną sferą mojego życia jest muzyka. Ja żyję, ja pracuję, ja działam, ja istnieję z muzyką, zawsze z muzyką. Ten konkurs, gdzie przekłada się poezję na piosenkę, komponuje się muzykę, był dla mnie szczególnie atrakcyjny, był szczególnym wyzwaniem i przystąpiłem do tego z największą emocją. Kiedy okazało się, że zostałem laureatem, no jestem bardzo szczęśliwy. Jestem niezwykle szczęśliwy i nie umiem tego ukryć. Ten benefis dojrzałości, ten szczególny konkurs ma tę wielką zaletę, tę istotną cechę, że skierowany jest do seniorów. Może tych seniorów zainteresować, może ich skłonić do pomyślenia, że mają gdzieś w szufladzie jakieś wiersze, albo mogą specjalnie na benefis dojrzałości jakiś wiersz napisać i go przedstawić. I tak się to dzieje od 6 lat, bo teraz jest 6. edycja tego konkursu. I widać, jak mówią organizatorzy, że ta idea się rozwija, ten projekt się rozwija, ponieważ wpływają Co roku coraz lepsze utwory, coraz bogatsze utwory, jak oceniają to organizatorzy i jury konkursu. To znaczy, że seniorzy są pobudzeni, są zainteresowani, są zaintrygowani tym konkursem, są zainspirowani do znalezienia w sobie tej swojej wrażliwości, do wsłuchania się w swoją wenę i napisania tego utworu, który przynoszą na ten benefis. No i 6, 7 z tych utworów staje się laureatami tego konkursu. Widać było, że jest to piękne. Widziałem, że wszyscy uczestnicy i osoby towarzyszące były zachwycone tą formułą, zachwycone były tym wydarzeniem, tą uroczystością i tym konkursem. Chwała organizatorom, chwała pomysłodawcom, ukłon głęboki z mojej strony. Mój utwór konkursowy, który nosi tytuł Jesienny Blues. No, z tytułu już wynika, że to ma coś wspólnego z muzyką, że to może być piosenka, to może być utwór muzyczny. A powstał rzeczywiście na fali mojego obcowania z muzyką, o czym wcześniej mówiłem, a w szczególności, co zaznaczę, właśnie z tym gatunkiem, właśnie z bluesem. To jest mój ulubiony blues. Za moich studenckich czasów jeszcze było powiedzenie, tak zwane wyczucie bluesa, tak w towarzyskich relacjach, ale mnie osobiście ten gatunek bardzo, bardzo, bardzo zawsze się podobał. Jest mi z nim po drodze, jest mi bliski. Stąd ten tytuł w październiku ubiegłego roku, stąd właśnie taki utwór napisałem. A kiedy go napisałem, to niebawem, w wolnej chwili wziąłem gitarę i spróbowałem to zaśpiewać. Początkowo nie byłem zadowolony z tego, bo nie komponuję melodii do piosenek. To był mój drugi przypadek. I za którymś razem korygowałem to, jak śpiewać zwrotkę, jak śpiewać refren i w pewnym momencie zaczęło mi się to podobać. I minęło od tego czasu pół roku i co jakiś czas ja sobie ten utwór dla siebie z akompaniamentem mojej gitary wykonuję. Pewnego dnia, kiedy przede mną leżał ten tekst, a na kolanach miałem gitarę i wykonywałem sobie ten utwór po raz enty, zadzwonił telefon i to był pan Jarosław Polański. Panie Zenonie, chcę pana powiadomić, że został pan laureatem konkursu Benefis Dojrzałości. O nie miałem. Takie znaki, takie zdarzenia nie dzieją się zawsze. Więc to dla mnie samo to jest fenomenalne w tym moim uczestnictwie w tym konkursie. Jeszcze to na koniec jako wisienka do tortu, jako kropka nad i, jako naprawdę niebywała, niesamowita puenta. Tak to się stało.